W poprzednim odcinku poznaliśmy działalność Ahnenerbe i tajemniczy projekt Próg. Dziś zajmiemy się doniesieniami o świetlistych zjawiskach, które według niektórych świadków miały miejsce w Sudetach. W miejscach, gdzie widywano zjawiska, pojawiały się też znaki rytualne, lecz niepodobne do żadnych znanych run. Niektórzy z badaczy mówili o symbolach przypominających drzwi. Czasem towarzyszył im niski dźwięk, trudny do uchwycenia przez mikrofony. Byłem tam. Widziałem to miejsce. Nie było już laboratorium, tylko wypalony krąg i coś, co wyglądało jak ślad po uderzeniu światła. Kiedy spojrzałem w niebo, miałem wrażenie, że coś patrzyło również na mnie.
Nagranie, które Państwo usłyszeli, pochodzi z niezmontowanej kopii programu. Ze względu na błędy techniczne dalsza część odcinka została odtworzona z materiałów zastępczych.
W kolejnych tygodniach prace badawcze w Sudetach przeniesiono do Wrocławia. Program naukowy kontynuowano aż do końca wojny.